Witam, tutaj Bęben w pralce. Dzisiaj będzie quiz o komunikacji miejskiej w Lublinie. Na odpowiedź macie piętnaście sekund. Odpowiedzi na pytania napiszcie w komentarzach. Zapraszam. jeden. Czy wszystkie linie w Lublinie jeżdżą co sześćdziesiąt minut w dni świąteczne? Tak, nie. dwa. Najrzadziej kursująca linia trolejbusowa w dni świąteczne? A. sto sześćdziesiąt dwa, B. sto pięćdziesiąt siedem, C. sto pięćdziesiąt cztery. trzy. Do którego roku linia siedemnaście jeździła przez pierwszego maja? A. dwa tysiące siedem, B. dwa tysiące sześć, C. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, D. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden. cztery. Kiedy uruchomiono pierwszą linię trolejbusową w Lublinie? A. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym, B. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim, C. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim, D. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym. pięć. Która linia została zlikwidowana w marcu dwa tysiące szesnastego? A. dziewięć, B. dziewiętnaście, C. dwadzieścia siedem, D. dwadzieścia osiem. sześć. Kiedy rozpoczęto remont wiaduktu nad Diamentową? A. W marcu dwa tysiące osiemnastego, B. W lutym dwa tysiące osiemnastego, C. W styczniu dwa tysiące osiemnastego, D. W maju dwa tysiące osiemnastego.
siedem. Czy kiedykolwiek wprowadzono do ruchu Solarisa Urbino dwanaście z Z F Ekomat? Tak, nie. osiem. Jaki trolejbus posiada agregat prądotwórczy? A. Solaris Trollino dwanaście S, B. Ursus, Bohdan T siedem tysięcy szesnaście, C. Solaris Trollino osiemnaście M, D. Solaris Trollino dwanaście M B, A P U. dziewięć. W którym roku wprowadzono do ruchu Ursusa, Bohdana T siedem tysięcy szesnaście? A. dwa tysiące trzynaście, B. dwa tysiące czternaście, C. dwa tysiące piętnaście, D. dwa tysiące dwanaście. dziesięć. Ile linii trolejbusowych jeździ przez bohaterów Monte Cassino? A. osiem, B. siedem. Poprawne odpowiedzi. W pierwszym pytaniu poprawną odpowiedzią jest nie. Odpowiedź jest warta dwa punkty. W drugim poprawną odpowiedzią jest C. sto pięćdziesiąt cztery. Odpowiedź jest warta trzy punkty. W trzecim odpowiedź A. dwa tysiące siedem. Odpowiedź jest warta cztery punkty. W czwartym odpowiedź C. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Były cztery warianty odpowiedzi, więc poprawna odpowiedź jest warta cztery punkty. W piątym odpowiedź D. dwadzieścia osiem. W szóstym odpowiedź C. W styczniu dwa tysiące osiemnastego. W siódmym odpowiedź tak. Odpowiedź była warta dwa punkty. W ósmym odpowiedź D. Solaris Trollino dwanaście M B, A P U. W przedostatnim odpowiedź A. dwa tysiące trzynaście. W ostatnim odpowiedź A. osiem. Odpowiedź była warta aż osiem punktów. Maksymalna ilość punktów to trzydzieści dziewięć. Skoro powiedziałem poprawne odpowiedzi, to możemy przejść do wyjaśnień. Dlaczego w pierwszym pytaniu powinno być nie?
Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zobaczyć rozkłady jazdy. Można tutaj wymienić takie linie jak pięć, dwanaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, czterdzieści cztery, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt pięć i sto pięćdziesiąt cztery. Wspomniane przed chwilą linie jeżdżą najrzadziej w dni świąteczne. W drugim powinno być C. Dlaczego? Ponieważ jak spojrzymy się na rozkład jazdy dla linii sto pięćdziesiąt cztery, to widać gołym okiem, że linia sto pięćdziesiąt cztery w dni świąteczne jeździ co dwie godziny. W trzecim powinno być A, ponieważ w dwa tysiące siódmym roku doszło do zamknięcia ulicy pierwszego Maja od strony Lubelskiego Lipca. O dziwo w dwa tysiące dziewiętnastym roku otwarto na jakiś czas ulicę pierwszego Maja od strony Lubelskiego Lipca z powodu remontu fabrycznej, ale z czasem została zamknięta na dobre. W czwartym powinno być C, ponieważ według strony Lubus pierwsza linia trolejbusowa została uruchomiona dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. W piątym powinno być D, ponieważ według strony K M Lublin doszło do zmiany numeru z dwadzieścia osiem na sto sześćdziesiąt jeden. Oznaczało to likwidację linii dwadzieścia osiem. W szóstym powinno być C, ponieważ według Spotted Lublin od szesnastego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku kolejarze przystąpią do remontu wiaduktu nad Diamentową. W siódmym powinno być tak, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Motyl Lublin odkupił od Transdefalpina Frankfurt am Main autobus Urbino dwanaście z ekomatem. Zadebiutował w barwach Lublina w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na linii jeden. W ósmym powinno być D, ponieważ Solaris Trollino dwanaście M B A P U jest wyposażony w agregat prądotwórczy Kirsch z silnikiem Iveco. W dziewiątym powinno być A, ponieważ według strony Lubus wprowadzenie do eksploatacji Ursusa Bohdana T siedemdziesiąt tysięcy sto szesnaście miało miejsce dziewiętnastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. W dziesiątym powinno być A, ponieważ przez ulicę Bohaterów Monte Cassino przejeżdżają linie trolejbusowe takie jak trzydzieści osiem, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt trzy, sto pięćdziesiąt cztery, sto pięćdziesiąt dziewięć, sto sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt dwa i dziewięćset pięćdziesiąt, czyli osiem.